Witajcie, z tej strony Walor, a dzisiaj wam pokażę trzeci odcinek Tajemnic Ciekawostek. I to będzie ostatni odcinek związany z ciekawostkami, do których można wejść normalnie. A w czwartym, w tym ostatnim już wam pokażę, jak wejść w sposób, w który się nie da, czyli używanie Game Mode 1 czy tam 3. No, więc przechodzimy do pierwszej ciekawostki. Gincie, żart. Więc tak, pierwsza ciekawostka, jak już tam przeszliśmy do niej, no to ona jest tu. Ona jest poza tym budynkiem tak naprawdę. A tutaj jest... O. Czego tu szukasz, koleżko? No, szukam, szukam, no. Więc tak, żeby wejść do tej ciekawostki, trzeba być ten, Usainem Boltem. Zaraz wam pokażę. Dobra, lecimy. Lecimy, bo nie ma czasu. Jest tu! K1 Dis. Siema, to ja spuszczony w kanał. I tutaj się właśnie znajduje ta druga ciekawostka. I ona jest coś tam, nie wiem. Ona się znajduje tutaj. Tutaj mamy duży, duży akwen wodny, zwany wodą. I musimy tu wskoczyć. Musimy zrobić 180. Oczywiście ja sobie zdaję sprawę z tego, że to nie jest za łatwe. Ale dla mnie nie jest takie trudne. Fuck. No, więc tak. No i tutaj w środku jest Morgan Freeman. Masz gruby tyłek. Już ostatnią ciekawostką tego dnia, tego odcinka jest easter egg z Arielem Twistem. No, najprawdopodobniej nie wiecie, kto to jest, no to przykro mi, ale ja wam pokażę. To. Oczywiście jeszcze połączę to z inną ciekawostką, czyli na przykład to, co się dzieje za domem posucha. To będzie się działo przez kilka epizodów, do tego easter egga też będziemy wskakiwać. No, wygląda tak normalnie. Nie wpadaj tam serwisy, bo tam beznadzieja. I tam jest tabliczka, że tam, że game mode, że ukośnik kill, nie? Dobra, więc tak. I to będzie się zmieniać, ja wam będę pokazywał jak. I to jest easter egg, do którego najtrudniej się dostać, nie?
No bo wiadomo, tam do JJ się tak tutaj cyk, cyk, pęd. A tutaj widać, nie? Ale to nie jest tak. Więc tak, wskakujemy sobie tu. A, shit! A! Jeszcze raz. Wskakujemy. Lecimy tu. I tutaj, no, widzicie, tutaj coś jest. I dobra, jesteśmy gdzieś w ogóle nie wiadomo gdzie. I teraz trzeba iść tu. I tutaj jest skrzyneczka. Skrzynka, skrzynka. Tutaj nic nie ma. Mamy tutaj miotaną miksturę odporności na ogień i twój tatulek. Zobaczmy, co to. Uspokój downa i przestań chodzić po każdą książkę. O. Dobra, więc tak. Jak mamy już tą miksturę, idziemy z nią sobie, tak po prostu. Wracamy się. Fuck. O. I co jest? O. Teraz trzeba bezpiecznie. O. S? Dobra. Idziemy tu. Tutaj widzicie, że jest jakiś otwór. Rzucamy i lecimy. Lecimy tu. O. O, no i jesteśmy już w zamku. A, tylko się smaży. Dobra, to nam nie będzie przeszkadzać. I tutaj, żeby wejść tam do środka, musimy wziąć stąd dźwignię. Kładziemy tutaj i już jesteśmy tu. Widzimy tu obrazy. Jakieś tam. Spikselowane. One są większe, jakby chcieli wiedzieć. Aerial Twist Fly Away 2017. No cóż, kliknijmy go. No i odpala się Fly Away od grubego szczura. I mamy tutaj krzesło.
Somewhere by the emerald sea,
I mamy tutaj Aerial Twist i mamy tutaj podany kanał, tylko
somewhere close to harmony,
fajnie, że trzeba go przepisać.
when the world is sound asleep.
Ale spoko, wbijmy tam. Dobra, to ja jestem już na YouTubie. No to zobaczmy sobie Aerial Twist. No, tutaj mamy jakieś tutoriale, ale nas interesuje kanał. Czy takie coś istnieje? No, znaczy, no wiadomo, że takie coś istnieje i to... I te obrazy, co tam były, pochodzą właśnie z tego filmu.
Jest tu zamek. Ewidentne nawiązanie do tego, no. Nawiązanie do zamku o numerze 420. Znaczy 420 nie ma związku jak coś. O, to jest ten moment, co był widoczny. Jeszcze trzeba cofnąć. Ten moment, no trochę za późno już. Ale coś w tym stylu. No i ten moment oczywiście też jest jak najbardziej. No idealnie, idealnie mi się nie chce zatrzymywać, więc sorry.
Where the moon and water meet.
O, kolejny wspaniały dzień. Wspaniały dzień, żeby wam pokazać znowu coś. Więc co się zmieniło w ogródku posucha? Widać, że tutaj lód, wszystko zamarzło, jakby nie wiadomo, co się stało. Tutaj jest lawa, tutaj już na pewno nie chcecie wpadać. A tutaj mina tego krzyża magmowego jest taka, taka poważna. Nie? I ten, no i wbijamy do Area Twista. Dobra, wbita. To jest to samo. Więc przejdźmy może do kolejnego dnia. <laughs> Haha, no i co? No i sprawdzam, co jest tam w środku u posucha. Widzę, że on ma tutaj no, rozwalone. Rozwalone to. Tam pewnie magma jest. No tak, no zgadłem. A tutaj krzyż, no, taki smutny się już zrobił. Coś takiego, nie wiem. A teraz już wskakuję do Area Twista. No, ktoś to podniósł. Tutaj nic nie ma. Totalnie nic tu nie ma, nie da się tu wejść. No to trudno. No to przechodzimy do kolejnego dnia, w którym muszę wręczyć już posuchowi bombę nuklearną. Ale jeszcze przed tym zobaczmy, co on ma tu w ogóle za domem. No to już ma całe rozpieprzone, tutaj ma obsydian. Tam nic nie ma. Dobra, wierzę ci. To jest Surfa XD mocniej zawiało XD2. Najprawdopodobniej najmocniej zawiało, ale jest też teoria, która mówi, że to był posuch. No. Dobra, więc wskakujemy jeszcze do Area Twista. Dobra, więc tutaj już nawet otwarte drzwi jest tutaj. To posuch, uciekaj. Area Twist równa się detektyw Grzesław. A, detektyw Grzesław.
Już chyba gdzieś to widzieliśmy, nie? Chyba w drugim odcinku. <laughs> Dobra. Dobra. Walić bombę. Benc, benc. No to już w sumie było tak naprawdę koniec. Bomby już nie wręczę, bo nie mam. Więc no to było fajnie, nie? Fajnie. No to cześć.